Każdy ma jakoś na imię. Ale jak ma na imię Bóg? Wszyscy wiemy, jak nazywa się prezydent Polski, wszyscy wiemy, jak nazywa się prezydent Stanów Zjednoczonych, ale jakoś ciekawie jest z chrześcijańskim Bogiem, że nie przychodzi nam przez myśl, że może mieć jakoś na imię. Ale oczywiście ma imię. Dlaczego jednak tak jest, że y, się nad tym nie zastanawiamy? I nie mówię nawet z perspektywy albo dla osób, które są niewierzące, tak? Powiedzmy, jeśli jesteś ateistą, no to oczywiście, że może nie za bardzo się zastanawiasz nad tym, nad takimi rzeczami. Chociaż kto wie. Mówię, weźmy takiego statystycznego chrześcijanina. Najczęściej po prostu myślimy Bóg albo Pan Bóg, tak? Ewentualnie Jezus w charakterze manifestacji Boga w ludzkim ciele. No dobrze, pytanie. Jak ma na imię? Proszę bardzo. I już. Okej, ale jak to się czyta? Co to znaczy? Wystarczy, że otworzymy Biblię e, i przeczytamy sobie najbardziej takie znamienite miejsce, gdzie Bóg zwraca uwagę na to imię albo przedstawia się w taki bezpośredni sposób. To jest, to jest szósty rozdział Księgi Wyjścia. Przeczytamy kawałek. Vayedaber Elohim el Moshe, vayomer elav ani Yud He Vav He, Vaera el Avraham el Yitzhak ve'el Yaakov be'el Shaddai, ushmi Yud He Vav He lo nodati lahem. To miejsce pisma jest ciekawe pod tym względem, że porusza jeszcze inne kwestie, o których mam nadzieję, że również chwilę pomówimy. Ale Bóg tutaj mówi do Mojżesza bezpośrednio, jak ma na imię. I to jest tłumaczone w polskich Bibliach najczęściej właśnie na przykład ja jestem Jahwe, Bóg twoich ojców. Do, do ojców przemawiałem, do Abrahama, Izaaka, Jakuba przemawiałem jako El Shaddai, ale imienia mojego Jahwe im nie objawiłem. No dobrze, no to mamy imię Jahwe, tak? Czyli to jest Boże imię. Ale mimo wszystko nie słyszymy na co dzień, żeby chrześcijanie, a co dopiero Żydzi, chodzili i mówili o Pan Jahwe, albo na przykład modliłem się do Pana Jahwe, albo modliłem się do Boga Jahwe, albo modliłem się do Jahwe. Nie słyszymy tego na co dzień. Dlaczego? I Żydzi, i chrześcijanie nie mają zwyczaju wymawiać imienia Boga. Powiedzmy, że z chrześcijanami jest różnie. Przed chwilą słyszeliście, jak ja to robiłem. Ale jeśli chodzi na przykład o Żydów, to absolutnie.
To szczególnie taki ortodoksyjny Żyd, on po prostu tego nie zrobi. Są różne sposoby, żeby, żeby nawet odnosząc się do, do imienia po, po hebrajsku, to co my nazywamy tetragramem, tak, czyli tym czteroliterowcem, to znaczy się właśnie to, to imię Jud He Waw He albo J H W H, to po hebrajsku się nazywa Shem HaMeforash, czyli imię wyrażone albo imię takie bezpośrednie. Tak to jest określane. I jeśli chcą na przykład mówić o, o, o tym składzie tych liter e, oznaczającym to Boże imię, to mówią na przykład Hawaja, czyli jakby odwrócenie tego wszystkiego, ale zawierające te same litery. Główną przyczyną tego, e, dlaczego nie jest ono wymawiane, e, jest czwarte przykazanie dekalogu, dziesięciu przykazań, a w zasadzie jego późniejsza interpretacja przez, przez e, Żydów. Nie wzywaj nadaremno imienia Pana Boga swego, bo nie pozostawi bez winy Bóg tego, kto wzywa imienia Jego nadaremno. Nie wzywaj nadaremno, czyli jakby w jakichś takich trywialnych okazjach albo w takich, można powiedzieć, właśnie takich, no bez, jakby bez szacunku, bez należytej czci, bez, bez właściwego podejścia do tego, tak, że, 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 że jakby uznania dla, dla, dla tego, dla tego imienia, dla świętości tego imienia, dla jego szczególności. I nawet dzisiaj wielu chrześcijan w ten sposób to interpretuje, że po prostu nawet nie powinno się mówić właśnie, że o Boże, chociaż większość ludzi, no powiedzmy może nawet nie tyle, że mniej religijnych albo niewierzących, ale to jest przyjęte w naszym języku, tak? Prawie wszystko mówi się tutaj, tak, o Jezu i tak naprawdę chociaż wcale nie myślisz ani o Bogu, ani o Jezusie w tej chwili, po prostu tak mówisz to jako, jako takie słowo po prostu irytacji, tak? Czyli wypowiadasz imię Boga albo wypowiadasz, albo odnosisz się do Boga, wypowiadasz e, e, nazwę odnoszącą się do Boga, ale wcale nie myśląc o Bogu, nie biorąc go pod uwagę, tylko jako taki jakiś językowy wyraz irytacji, tak? Można powiedzieć, że tak nasz język się ukształtował, ale niemniej myślę, że właśnie dotyczyło to takich rzeczy, żeby temu zapobiegać. Dobrze, więc przeczytaliśmy tutaj na przykład Bóg mówi do Mojżesza, takie jest moje imię, Jud, He, Waw, He, tam jest zapisane, wszystko to imię zapisane. No ale właśnie, jeśli ktokolwiek trochę więcej Biblii czytał, to zazwyczaj użyte słowo Pan. Na przykład Pan jest pasterzem moim, chociaż tam jest użyte imię Boże pod spodem. Skąd to się wzięło? Dlaczego Pan? Chrześcijanie właśnie zazwyczaj, mówiąc o, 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 o tym imieniu J H W H albo J H W H, mówią po prostu Bóg, mówią Pan, może czasami Wszechmocny, A wzięło się to, zostało to, zostało to zapożyczone od Żydów. Dlatego, że Żydzi, kiedy mówią o tym imieniu Boga, mówią Adonai, najbardziej znana, znane, znana ta nazwa, która zastępuje to imię, chociaż oni na co dzień też nie mówią Adonai. Dla nich to, to się ukształtowało o parę warstw w zasadzie, można <laughs> powiedzieć, tej świętości, że nawet, nawet nie mówi się słowa Adonai. Adonai znaczy Pan. Nawet, e, nawet tego na co dzień się nie mówi. Adonai mówi się podczas modlitwy, mówi się w synagodze, ale na ulicy czy coś, nawet jak mówi się o Bogu, to zazwyczaj mówi się Hashem, czyli po prostu imię. To imię. Ewentualnie też się używa zwrotu Hakadosh Baruchu, czyli święty, błogosławiony on. Tak mówią Żydzi, chrześcijanie mówią Bóg albo Pan. No dobrze, ale powiedziałem, że to czwarte przykazanie brzmi następująco: nie będziesz brać imienia Boga swego nadaremno. Ale widzimy, że w, czytając tekst Starego Testamentu, szczególnie jakbyśmy czytali e, albo jakiś bardziej dosłowny przekład, albo jakbyśmy powiedzmy zajrzeli do hebrajskiego tekstu i widzieli to imię, które tam jest zapisane, to widzimy, że po prostu ludzie odzywają się do Boga w ten sposób, tak? E, wołają do Niego i mówią po imieniu do Niego. E, albo na przykład, to nie tylko, no to powiedzmy, że jest w jakiś sposób wytłumaczalne, może, ale, ale kiedy mówią o nim też między sobą, do innych, to widzimy, że to imię tam jest zapisane. I czy mamy z tego wnioskować, że oni robili dokładnie to samo, co my teraz, albo co Żydzi w tej chwili, czy Żydzi przed kilku, kilkaset lat wcześniej, przed nami teraz, że jest zapisane to imię, ale oni go nie wymawiali? No nie, oni wymawiali to imię, oni posługiwali się nim, tylko i, i, i to trwało do upadku Królestwa Judy, do zburzenia Jerozolimy przez króla Nabuchodonozora i do uprowadzenia jej mieszkańców i części mieszkańców Judei do Babilonu. Więc to, to był koniec pewnej epoki. Zakończył się czas albo epoka Starego Testamentu. Czyli można powiedzieć ta prorocza epoka, w której powstawał ta historia biblijna, kiedy powstawały te księgi, które widzimy, które opowiadają o tych wydarzeniach, to zakończyło się, ale judaizm istniał, Żydzi dalej byli, dalej czcili swojego Boga. To wszystko się kontynuowało, ale można powiedzieć, że nie było tej takiej bezpośredniej więzi, nie było tego proroczego słowa, można powiedzieć. I to jest taki okres, który, zaczyna się okres, który jest nazywany międzytestamentowym okresem, czyli między Starym a między końcem Starego, między początkiem Nowego Testamentu. To był ten okres. No i wtedy oczywiście Żydzi też mieli swo- dalej funkcjonowali, myśleli i tak dalej i, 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 i jakoś porządkowali swoją religię. I w tym czasie zaczęto rozumieć to przykazanie właśnie w ten sposób, że nie wzywać imienia Boga nadaremno, to znaczy, że po prostu na głos go nie wypowiadać. Że ono jest tak święte, że nie powinno się go wypowiadać na co dzień. I w zasadzie to według tradycji nawet jest mówione, że jest, jest mówione, że tak naprawdę to imię było później wypowiadane tylko przez najwyższego kapłana raz w roku, kiedy wchodził do świątyni podczas święta Jom Kippur, naj, najbardziej takiego doniosłego święta spośród wszystkich świąt żydowskich. To jest święto przebłagania, kiedy on wnosił ofiary za grzech swój i całego ludu. I wtedy on wypowiadał to imię. Więc jeśli tak było, to można powiedzieć, że e, znajomość tego, jak brzmi to imię, była zawężona do bardzo wąskiego grona ludzi. Skoro tylko on wypowiadał to imię, to może jeszcze inni krewni jego kapłani, tak? Dlatego, że to były rodziny, to byli lewici, to, to, była, to było całe plemię Izraela, które było kastą kapłańską, służącą przy świątyni, służącą przy ofiarach. I to zawężone grono, powiedzmy, jeśli oni się tylko tym posługiwali, to, to oni wiedzieli, jak to wymawiać. Bo dlaczego tylko oni wiedzieli, jak wymawiać? No bo reszta nie wymawiała na co dzień, więc, e, więc no, po, kolejne pokolenia już mogły po prostu nie wiedzieć w ogóle, jak tak naprawdę to brzmi, tak? Jak Bóg, jak jego imię brzmi. Dlaczego to, że, że ta grupa ludzi, którzy wiedzieli, jak to wymawiać, się zawęziła, dlaczego to jest takie istotne dla zachowania tej właściwej wymowy? Powiemy, no dobrze, no przecież mogli sobie zapisać, tak? Przecież jest zapisane. Nie wiedzą, jak to przeczytać? No właśnie nie. Dlaczego? Dlatego, że jak mówiłem w, w poprzednim odcinku, nie pamiętam czy pierwszym, czy drugim, alfabet hebrajski jest alfabetem spółgłoskowym. Albo można powiedzieć, jest alfabetem, który składa się tylko ze spółgłosek. Literki, które widzimy, które są zapisane, to są same spółgłoski. Tam nie ma samogłosek, więc tak naprawdę wyobraźmy sobie, że weźmiemy takie słowo jak na przykład, weźmy takie słowo jak, nie wiem, gitara, tak? I jedyne litery, jakie byłyby zapisane, to G, T, R na przykład. Spółgłoski, tak? I teraz weź się domyśl, co to znaczy. Gitara albo jakieś coś, coś innego, gitary może.
E, bo samogłoski, samogłoski były po prostu domyślne, tak? Czyli przekazywano to, w jaki sposób one były wymawiane. Dopiero później w dziesiątym wieku, w średniowieczu, w dziesiątym wieku po Chrystusie pewna grupa Żydów zwana masoretami opracowała taki zapis, takie kropki i kreski pod spodem, pod literami, nad literami, które właśnie oznaczały, jaka, jaka w tej sylabie jest użyta samogłoska. Dlatego, że do tego czasu, jeśli zapiszemy tylko same litery, na przykład weźmy hebrajskie słowo e, albo zbitkę, spółgłosek M, D, B, R. Można przeczytać je na różne sposoby i wyjdą nam różne słowa. Na przykład jeśli przeczytamy to midbar, to wyjdzie nam pustynia. Jeśli przeczytamy to medaber, to wyjdzie nam mówić albo mówi. E, tak samo jest zapisane, e, ale potrzebujemy tej świadomości, kontekstu, w jakim kontekście to jest i potrzebujemy albo potrzebujemy na przykład, żeby ktoś nam powiedział, albo żeby było pod spodem te, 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 ten zapis diakrytyczny, który mówi o tym, w jaki sposób to się wymawia. I ta sama historia jest z imieniem Boga. E, więc tutaj wtedy pojawił się problem z tym. No i teraz ktoś powie, no dobra, przecież, ale w porządku, no ale to mamy zapisane Jahwe, tak? Mamy przecież napisane po polsku w Starym Testamencie. No dobrze, czyli widzimy, że jest tam napisane Jahwe, ale powiesz, dobra, to skąd, skąd Jahwe? Jest jeszcze przecież bardzo popularna, może ktoś słyszał, alternatywa, no na przykład chociażby Świadkowie Jehowy, tak? To nie jest tutaj kwestia Świadków Jehowy, tylko tej konkretnej wymowy, dlatego że Świadkowie Jehowy, nie ich założyciel, tylko drugi z kolei przywódca ruchu stwierdził, chociaż nie, Charles Taze Russell też, też zwracał bardzo uwagę na to, na to imię Boże, ale to nie jest tak, że oni siedzieli i oni wymyślili, że to jest Jehowa. To tak naprawdę nie, nie, nie było zbyt dogłębne studium. Po prostu kwestia jest taka, że w, powiedzmy w naszym kręgu językowym, w polskim, konwencją przyjętą wymowę tego imienia jest Jahwe. Ale w kulturze, czy w, można powiedzieć, kręgu, e, no niech będzie, w języku angielskim po prostu, czyli wszystkich kraj, we wszystkich krajach, w których językiem głównym jest język angielski, przyjęta jest forma Jehowa. E, e, na polski by było to przetłumaczone Jehowa. Więc po prostu oni wzięli tę formę, która była wtedy popularna i dostępna. Więc powiedzmy, że gdyby ruch Świadków Jeho- Jehowy wy, wy, e, wykształtował się albo powstał w Polsce, to prawdopodobnie nazywaliby się Świadkami Jahwe i mówiliby o, o Bogu Jahwe, niekoniecznie o Bogu Jehowie, tak?
Tak, więc to jest po prostu, to nie wynikało z dogłębnego studium, oni po prostu wiedzieli, że, że to jest to, w jaki sposób to imię się przyjęło historycznie i kulturowo, żeby wymówić. A skąd się wzięła ta wymowa? Zacznijmy od tego, tej prostszej właśnie, też drugiej popularnej, e, Jehowa. Skąd to się wzięło? Bardzo ciekawa historia. Tak jak już powiedziałem, e, w języku hebrajskim zapisywane są tylko spółgłoski, czyli mamy J, H, W, H. Jeśli chcemy się dowiedzieć, jak powinno się to wymówić, to mamy te kropki i kreski, te znaki diakrytyczne, o których już mówiłem. I w większości wypadków, w, jeśli otworzymy Biblię hebrajską, jeśli otworzymy Biblię hebrajską, to wszędzie mamy ten zapis. I te kropki i kreski, te, te, te oznaczenia samogłoskowe. I tak samo jest z Bożym imieniem. Też są te kropki i kreski. Tylko że jest w tym mały haczyk. Masoreci w dziesiątym wieku po Chrystusie, tak jak powiedziałem, którzy, którzy zrobili ten zapis, zapis, oni nie zapisali tam samogłosek dla faktycznego, faktycznej wymowy Bożego imienia, tylko, dla, tylko jako sugestię, że hej, tutaj nie masz tego przeczytać jako imię, tylko masz przeczytać inne słowo. Tak jak powiedziałem, przyjętą konwencją było wymawianie Adonai. Więc zapis pod spodem, samogłoskowy, nie był do wymówienia imienia Boga, tylko do wymówienia Adonai. Ale późniejsi chrześcijańscy skrybowie, czy, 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 czy tłumacze, czy po prostu jacyś kronikarze, mnisi, którzy we, we wczesnym chrześcijaństwie albo późniejszym trochę czytali ten hebrajski tekst, e, widzieli ten zapis samogłoskowy, który sugeruje, e, który sugeruje wymowę Adonai, e, I, z, i, I na podstawie tego zapisu, który tam był pod spodem, wymawiali te spółgłoski oznaczające Boże imię. I w taki sposób zaczęli wymawiać Jehowa. W taki sposób powstała ta wymowa. I dlatego w wielu kulturach tak jest, ale dzisiaj to jest wiadome w zasadzie przez wszystkich biblistów i każdy w zasadzie wie, że to raczej na, jeśli nie na sto procent, to na dziewięćdziesiąt osiem procent to nie jest właściwa wymowa tego imienia. A jeśli chodzi o, o imię Jahwe, to kwestia jest taka, że skąd to się bierze? W trzecim rozdziale drugiej Księgi Mojżeszowej albo w trzecim rozdziale Księgi Wyjścia Bóg mówi do Mojżesza i przedstawia mu się trochę więcej. Kiedy Mojżesz się pyta Boga, jeśli mnie lud zapyta, jakie jest imię tego Boga, który cię posłał, co mam im powiedzieć? I wtedy Bóg do niego mówi. Więc przeczytajmy to.
ויאמר משה אל האלוהים, הנה אנוכי בא אל בני ישראל, ואמרתי להם, אלוהי אבותיכם שלחני עליכם, ואמרו לי, מה שמו, מה אומר עליהם? ויאמר אלוהים אל משה, אהיה אשר אהיה. ויאמר כה תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני עליכם. Co się tłumaczy, Bóg, Bóg mówi do Mojżesza, jestem, który jestem. Powiedz, że jestem posłał. Czyli najpierw mówi do Mojżesza, powiedz, Mojżesz mówi, pójdę do, do nich i zapytają mnie, jaki Bóg cię posłał. A Bóg mu, e, Bóg mu mówi, jestem, który jestem. Mówi, powiedz, że jestem mnie posłał. Ale zaraz mówi, powiedz, Jahwe cię posłał, albo Judhe Wawhe. I to jest bardzo ciekawe, e, to słowo ehie jest czasownikiem, ale to słowo Judhe Wawhe też wygląda jak czasownik. I bardzo przypomina ten sam czasownik, który oznacza istnieć. W zasadzie bardzo prawdopodobne jest, że Jahwe jest wyrażeniem starszej formy czasownika istnieć. Czasownik być w języku hebrajskim, haja, ma bliźniaczą, nieużywaną już formę, hawa. W hebrajskim słowo być, haja, nie ma formy teraźniejszej. Istnieje za to teraźniejsza forma dawnego czasownika hawa, która dzisiaj występuje jako rzeczownik i co bardzo ciekawe oznacza teraźniejszość, howe. Hawa w pełni funkcjonuje we wzmocnionej koniugacji, iwa. Nie wchodząc w szczegóły, hebrajskie czasowniki mają siedem koniugacji, binyanim, z których podstawowa to zwykła czynność, zaś wzmocniona oznacza powodowanie lub wywoływanie danej czynności. W tym kontekście, o ile hawa znaczy to samo co haja, istnieć, iwa może również oznaczać po prostu istnienie, ale także sprawiać, że coś istnieje lub stanowić coś. W pierwszej osobie czasownik brzmi ahawe, stanowię coś, sprawiam, że coś istnieje. Natomiast w trzeciej osobie brzmi Jahwe, on istnieje, stanowi, sprawia, że coś istnieje. Jeśli zatem jesteśmy na dobrym tropie etymologii Bożego Imienia, mamy bardzo silną sugestię prawdopodobnej, właściwej wymowy. Jahwe. Warto jeszcze zauważyć, że kiedy Bóg mówi do Mojżesza Ehje asher ehje, czasami tłumaczone jest to jako będę, który będę. Jest tak dlatego, że biblijna hebrajszczyzna nie rozróżnia między czasem przeszłym, przyszłym i teraźniejszym.
Hebrajskie czasowniki mają tylko formę dokonaną i niedokonaną, co zazwyczaj odpowiada naszej przeszłości i przyszłości, ale nie zawsze. O czasie czynności często decyduje kontekst. W wypadku czasownika być, haja, dwie formy to albo haiti, albo eheje. Gdyby Bóg powiedział do Mojżesza dokonane haiti, mowa byłaby bardziej o jednostkowym wydarzeniu. Ale kiedy mówi niedokonane eheje, będę, aspekt jest niedokonany lub innymi słowy ciągły albo nieprzerwany. Czas nie jest tu w ogóle omawiany. Omawiana jest natura czynności. Zatem eheje oznacza, że natura Bożego istnienia jest ciągła i nieprzerwana. Czas nie ma tu nic do rzeczy. Dlatego dobrze oddaje to nasz czas teraźniejszy oraz jestem. No dobrze, ale dlaczego najpierw mówi, że nazywa się jestem, a potem, że jest Jahwe? Wyobraźmy sobie, że Mojżesz dowiaduje się, że Bóg ma na imię Jestem. Jak ma to przekazać Izraelitom w Egipcie? Czy ma powiedzieć, że Bóg nazywa się Jestem? Albo że Jestem mnie posłał? Czy że On jest? Mojżesz mógłby zostać niezrozumiany. Jeśli tak, jak Ehje Jehwe jest czasownikiem, prawdopodobnym jest, że mamy do czynienia z tym samym znaczeniem, ale przybierającym inną formę w zależności od tego, kto mówi. Bóg do kogoś o sobie, czy ktoś do kogoś o Bogu. Nie bez powodu można powiedzieć, że w historii tak się złożyło, że akurat to imię jest owiane taką tajemnicą, albo, albo, albo jest takie, takie, można powiedzieć, niedostępne. Mamy jakieś pojęcie, mamy pewne obrazy, albo y, mamy jakieś koncepcje, co to znaczy, ale nikt nie może być do końca pewien. Ale kiedy Bóg mówi do Mojżesza, w tym miejscu pisma, które przyta- przy, przytoczyliśmy wcześniej, mówi właśnie taką ciekawą rzecz, że ja objawiłem się twoim ojcom, Abrahamowi, Izakowi, Jakubowi jako El Shaddai, ale imienia mojego Jahwe im nie objawiłem. Ale jest ciekawe, że chociaż w, w Księdze Rodzaju, pierwszej Księdze Mojżesza, nie występuje tak często to imię, jednak występuje i Abraham też go używa. E, tak samo jak niektórzy inni patriarchowie i postaci w Księdze Rodzaju, a jednak tutaj jest powiedziane coś takiego, więc jest w tym coś trochę więcej niż tylko to, że teraz ja pokazuję ci moje nowe imię, albo imię, które, którego wcześniej nie znali. On mówi o tym, że co to znaczy w ogóle po hebrajsku, że coś poznać, że, on, że, że ja dałem się poznać, tak? Mówi najpierw, mówi, ja twoim ojcom objawiłem się jako El Shaddai. To jest kolejne Boże imię, które, co do którego nie mamy pewności, nie ma żadnego konsensusu, są różne, są różne propozycje, co to może znaczyć, ale tak naprawdę nikt nie wie, co to znaczy. Też El Shaddai.
E, jest to tłumaczone jako wszechmocny, e, i, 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 ale tego imienia, e, imienia mojego Jahwe im nie objawiłem. Więc tu jest coś więcej niż tylko to, że y, oni mówili do mnie tak, a nie mówili inaczej. To chodzi o to, o pewne atrybuty. To w jaki sposób, w jakim, a w jakich atrybutach Bóg się wyrażał, można powiedzieć. Więc kwestia poznania, poznać to jest coś więcej niż tylko to, że teraz wiecie, jak mam na imię. Hebrajski czasownik jeda'a znaczy poznać w odniesieniu do informacji, ale w odniesieniu do osób najczęściej ma charakter intymny. Na przykład poznał Adam Ewę i poczęła. Ale jest to tylko jeden z aspektów intymnego poznania kogoś innego. W duchowym sensie znaczy to najgłębsze objawienie się komuś. Tak samo jak dwoje małżonków odkrywa przed sobą wszystkie sekrety. W tym sensie Bóg często mówi długo po nadaniu prawa i oznajmieniu Izraelowi swojego imienia, że poznacie, że ja jestem Jahwe. Więc to oczywiste, że nie mówi im, że się dowiedzą, jak ma na imię, ale dowiedzą się naprawdę, co to znaczy, że on jest Jahwe, lub że poznają go takim, jakim jest. No cóż, trochę było to długie. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam się spodobało, to, to dajcie łapkę w górę. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału. Jeśli macie jakieś komentarze albo jeśli macie jakieś przemyślenia, chcielibyście się podzielić komentarzem, to śmiało możecie pisać. Jeśli macie jakieś uwagi, też zapraszam do dyskusji. Jeśli ktoś chciałby powiedzieć coś, coś więcej albo, albo coś zapytać, też zapraszam, więc dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.